Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry The Wolf Among Us, Wilk pośród nas. Dawno mnie tu nie było. Jakby nie patrzeć, jak krótką przerwę musieliśmy zrobić z braku miejsca siedzenia do pracy. Kontynuując sobie naszą rozgrywkę, weszliśmy do w zasadzie paszczy lwa.
Tim, what the hell are you doing here?
Good evening, Sheriff.
I jestem bardzo ciekawy, co tu się będzie działo.
I'm here to take you to the boss. Thanks, by the way, for leaving off a tiny.
Uściśnij dłoń, odtrąć dłoń, nie wyciągaj dłoni. Uściśnijmy. Bądźmy kulturalni.
I have to admit, when they asked me to watch the door, I wasn't sure what to expect when you came through that portal.
Oczekiwałeś mnie?
I know you weren't here on a social call, so thanks for not giving me a hard time.
Mikry z ciebie strażnik. Mikry. Co to za miejsce?
You know, kinda thought the crooked man would have bigger guards.
Mikry z ciebie strażnik.
Trolls, ogres. I'm almost insulted he doesn't.
Maybe he just wants to talk.
A może ma rację, może tylko chce porozmawiać, dlatego zgadzam się, po co stawiać jakiegoś tam olbrzyma przed bramą.
I'm supposed to bring you right on in, so come this way. This is the one thing I have to do.
Prowadź, miejmy to z głowy. Nie potrzebuję twojej pomocy.
Please don't make this hard on me.
Prowadź.
Fine, lead on.
Prawdę powiedziawszy, jednak mieć strażnika, który nawet kuleje, to jest bardzo dobre, bo raczej nikt nie będzie atakować. Bardziej będą tacy nastawieni pokojowo.
Thanks for understanding. This is all I'm here to do, and I don't want to mess it up. <laughs> I know I'm probably the last person you expect to be a guard, or an escort for that matter.
Uczestniczysz w tym? Nie jesteś tu bezpieczny. Wiem, że musisz robić swoje.
You shouldn't be here, Tim.
Nie jesteś tu bezpieczny, kolego.
This place is dangerous, especially for someone like you.
It's not like
Czekajcie, mam teraz tę rozkminę. Skoro siedzimy w paszczy lwa, to właśnie u niej będzie najbezpieczniej. Skoro źli, ja pracuję dla złych, to nie powinni mnie skrzywdzić. Logika.
whatever you may think of him, he doesn't treat me like some broken little kid. I think he gets what it's like.
Wydaje mi się, że Tim to jest ten z opowieści wigilijnej.
Gave me a job, and I'm lucky to have it. This is the only option I've got. Just keep that in mind, maybe?
Znajdź inną pracę, powinieneś już iść.
Because if you and the boss go up against each other, the rest of Fabletown is going to get caught in the middle.
Skoro tu pracujesz, jesteś w to zamieszany. Też logika.
Don't you realize you're not just minding the door? You work for that crooked bastard, your hands get dirty too.
It's not so bad.
Not so bad. Are you fucking blind, Tim? He's a murderer.
So you're telling me you agree with everything Crane does? A lot of us depend on him.
Przepraszam bardzo, Crane'a już nie ma.
Some of us never get to the front of the line at the business office, but he's there. We need you, but we need him too.
Jestem ciekawy, kto to jest.
What we don't need is a war. Hey, Sheriff, hold up. I gotta go in with you.
Spieszy mi się, zaczekaj na niego.
Can't you just wait up, Sheriff?
Bądźmy uprzejmi.
Thanks.
No, ale on tego już nie zapamięta, czyli nie jest ważny w historii. Ty pierwszy, cofnij się. Kto tam jest? Zapytajmy.
Who the fuck is back there?
I don't exactly know. I just mind the door.
You needn't worry.
The boss is there.
He'll come around.
I know that much.
Unlike Crane before him, I'm sure he will prove himself quite handy to have in my pocket. Either he's smart enough to see
No skrzypi jak jakieś krzesło. Wejdź z kopa, zapukaj, otwórz.
or he's good enough to do his role.
Zapukajmy, bądźmy tacy mili.
That won't be necessary.
Wpraszamy się do kogoś do domu. Dobra, jednak mogłem otworzyć. A, nawet z kopa mogłem.
Sheriff Wolf, sir.
Co? Czekajcie, tego łysego skądś kojarzę. Skąd ja cię kojarzę, gościu? <gasps> To jest ten, lombardziarz.
Thank you, Sheriff. I know the sheriff isn't the accommodating sort, but you handled it. You did well. You can go now.
Kto to jest?
Thank you, sir.
Nie ma to jak postawić kulawego na otwieranie drzwi, nie?
See, everyone in Fabletown has a role to fill. You just have to pay attention to what they need to help them find it.
No nie wiem.
Why don't you have a seat, Sheriff? We have a great deal to discuss.
Nie idziesz ze... Nie, idziesz ze mną. W porządku, porozmawiajmy, zagroź mu zapal. Zapal. Ale czekajcie, zanim będziemy sobie palić, spokojnie przeczytajmy wpis w Księdze Baśni. O, ja cię, ja aż tyle ominąłem? Zaklęta przez druidów siekiera myśliwego. Niegdyś proste narzędzie do ścinania drzew. Po zaklęciu i oznakowaniu runami przez druidów siekiera stała się czymś więcej, ale przedmiotem legend została dopiero gdy myśliwy rozpruł nią wielkiego złego wilka w obronie czerwonego kapturka. Jest przesycona magią ze starego świata, ale jej prostej, wysokiej jakości wykonanie czynią z niej skuteczne narzędzie lub broń nawet dziś. Nie wiem, czemu ominąłem tą siekierkę jakoś. Pieniądze. Ktoś mógłby pomyśleć, że Sinobrody wspomaga finansowo rząd Baśniogrodu, by kupić sobie specjalne przywileje lub większą siłę decyzyjną. Ale tym, czego naprawdę chce, jest stabilność i siła. Według Sinobrodego przeznaczeniem rządu jest izolować go od świata doczesnych. Jego pieniądze mogą finansować działania ofensywne, ale mogą też służyć jako tarcza. Kryjówka Garbusa, kwatera główna. Przeznaczony do świeckich celów, kościół jest tylko jedną z wielu placówek, z jakich Garbus kieruje podziemnym światkiem Baśniogrodu. To wyjątkowo wygodne miejsce spotkań, chyba że jest się tam niechcianym gościem. Jest zupełnie odcięty od świata zewnętrznego. Dostać się tam można tylko którymś z wielu portali oznaczonych znakiem koła Katarzyny, rozsianych po całym mieście oraz innych miejscach.
Garbus, mistrz zbrodni. Garbus długo pracował na swoją pozycję jednej z najpotężniejszych postaci w Baśniogrodzie. Zaczął z krzywą sześciopensówką i domem, o które dbał bardziej niż o własną żonę i dzieci, które wolał zabić niż pozwolić, by stały na jego drodze. Wielu baśniowców wpadło w jego zbrodnicze sieci. Zapewnia im to, czego potrzebują, ale cena jest wysoka. Jest przebiegły, przekonujący i bezlitosny. Nie możemy się dać. Mały team. Wartownik. Większość baśniowców dowodzi, że ich długowieczność i ogólny dobrostan korzysta na byciu znanym w świecie doczesnych. Jednak zasada ta nie stosuje się do wszystkich. Gdy choroba lub obrażenia są integralną częścią życia baśniowca, rozgłos może uczynić powrót do zdrowia niemalże niemożliwym. Tak przynajmniej uważa mały team. I żadne zabiegi medyczne, ani magia, przynajmniej takie, na jakiego stać, nie mogą uleczyć jego nogi. Życie na farmie. Umiejscowiona w pięknej okolicy i dobrze zarządzana farma powinna być dobrą alternatywą wobec trudności związanych z życiem w Baśniogrodzie. Ale ci, którzy tam mieszkali, widzą w farmie to, czym jest więzienie. Miejsce, w którym możesz być kim tylko chcesz i to już chyba czytałem. Zechce, dla którego nie możesz opuścić. Fakt, że baśniowcy o ludzkim wyglądzie, które nie muszą się martwić zesłaniem na farmę, obejmują tam stanowiska kierownicze, w niczym nie pomagają. Tak, to czytałem, nie wiem, jakim cudem ominąłem te kilka. Może dopiero teraz mi się pojawiły, fakt. Kontynuujmy, najpierw sobie zapalimy oczywiście. Powinienem usłyszeć tekst, tu się nie pali. No i koniec, właśnie umarłem. Wszyscy wybuchli, był wyciek gazu, no przykro mi. Co? I to tak się kończy? Czwarty rozdział, ale beznadzieja.
I've heard stories about you.
W ogóle to są chyba wspomnienia wszystkie. Faktem jest to, że tak jak już mówiłem wcześniej, drugi raz sumienie nie pozwoliło mi go zabić, a niestety musiałem powtórzyć tą misję, bo gra się nie zdążyła zapisać, a wyłączyłem jak debil.
If I can avoid it.
No ale no może to dobra decyzja, że uratowałem Duli, Diego, Dama czy kogoś tam.
No.
Holly's sister, Lily.
I just don't know what Bigby's doing. If he cares about it. If he even gives a shit.
That's why you can't tell me anything. It's the ribbon, isn't it?
We're destroying the tree. No!
To są chyba wszystkie moje takie decyzje ważniejsze, które tam podjąłem.
We're not burning the tree, Snow.
Hey, you're not really gonna send me to the farm, are you?
Look, maybe a few will get sent up, but you're my friend, Colin. I wouldn't do that to you.
Oh God, Bigby!
This time was no joke. Eat as many metal shellings as you see fit, but take just one more silver round near your heart, and the only place I'll be visiting you is the morgue.
Bigby, wait. When you get the crooked man, make sure you bring him back alive. He has to stand trial.
Why don't you have a seat, Sheriff?
Nie, tutaj wybrałem, że zrobię co trzeba będzie.
We have a great deal to discuss.
W zasadzie szybka powtórka z wszystkiego. Nie taki wilk. Straszny.
You've come a long way. You must be tired.
Ale dziwnie obraz się zaczął trząść.
If my envoys are correct, you haven't had a lot of rest recently.
Kamerzysta, zimno było.
Please, Sheriff, relax for a moment, will you? Do you want a drink? Something to eat? Vivian makes a very nice, very...
Mogę się napić. Nie jesteśmy przyjaciółmi, jestem tu w jednym celu.
It's elegant.
A, się napijmy.
Raw carpaccio. It's lobster.
Zróbmy to szarlancko.
Sirloin.
Got a scotch?
Only Tennessee whiskey, unfortunately.
No cóż, może być. Z braku laku.
What do you think you're doing?
He's gonna.
Mr. Wolf is our guest, and I have every intention of cooperating. So don't waste the silver. Sit down, Jersey.
Zabijmy go, proszę.
Well, Sheriff, for the sake of transparency, why don't you tell us why you're here?
<gasps> On te pali te same.
It would help settle everyone's nerves, I think.
Zabiłeś te kobiety. Niszczysz to miasto, próbowałeś mnie zabić.
You forget what happened at the Pudding and Pie. You and your goons tried to kill me.
I'm truly sorry for that whole debacle. It was not my intention to put you or Miss White in any sort of danger. My wish was merely to take Crane, Sheriff.
Czemu on powiedział nie miałam?
And as soon as the assignment grew out of control, I put a stop to it.
Może literówka.
I know that that doesn't change what happened to you, and I can only offer my sincerest apologies.
Nie obchodzi mnie to. Nie miałeś prawa porwać Crane'a. Śnieżka to zakończyła, nie ty.
You didn't stop it out of the kindness of your heart. You stopped it because Snow White offered up Crane.
That may have appeared to you to be the case, but I assure you it wasn't. And I hope you believe me when I say, Sheriff, that I sincerely mean to make it up to you. The recent murders that have gotten such attention as of late, I don't relish telling you that they were perpetrated by an employee of mine. It's a very unfortunate bit of business, but I promise you that the matter will be dealt with internally. I just want to settle the issue for you and to assure you that it's over with.
Kto to zrobił? Wiem, kto to zrobił. Kto to zrobił?
An unfortunate bit of business. You're gonna tell me right now who killed him.
I have complete respect for you and your job. I hope you know that. But I simply can't divulge that information.
You really shouldn't worry yourself. As I said, I've got this under control.
No, I'm gonna deal with it right now.
Yeah, right. What do you think this is? Some kind of negotiation? The man said he'd take care So why don't you take the hint and get out?
Wkurwiasz mnie. Ja stanowię prawo. Uderz go. Ja stanowię prawo.
I'm the law here, not you. Now tell me who did it.
You think I'm scared of you? <laughs> You're nothing more than a...
That's enough! I was hoping it wouldn't come to this, but in the interest of preserving our alliance, if you have to know, it was Georgie. However, like I said, I'll be handling the matter if you don't mind.
Georgie.
You got what you wanted, so just...
Sit down. Now.
Ale on ich krótko trzyma. Jak oni się go boją, a to jest tylko jeden człowiek.
Yeah, I killed him, so what?
Ty gnoju. Dlaczego to zrobiłeś?
You should have just kept your nose where it fucking belonged.
Uderz go. Dlaczego to zrobiłeś?
Why'd you do it? Why kill them?
Does it matter?
Look, the fact is, George here misinterpreted one of my instructions.
Misinterpreted?
And I want to make things right. So let's work something out.
What's there to work out? I'm protected, aren't I?
Your protection has limits, and I think you've far exceeded yours. That you could murder someone in cold blood like that.
You fucking asked me to do this.
And then attempt to blame me for it.
You told me to kill them.
You will be silent while we discuss what to do with you.
This is right bollocks, this.
Ale on manipuluje mną.
You're just gonna let him do this?
So what do you say, Sheriff? Can we discuss terms? You can have Georgie. Consider it a gift, ensuring our continued cooperation.
Żadnych układów. Obaj pójdziecie ze mną.
What the hell?
Obaj pójdziecie ze mną.
I think I'll be taking both of you.
You're not taking me, you fucking ponce. What the fuck is this shit? You said you'd cover for us.
For minor infractions, not murder.
Just go with him, Georgie. You're gonna sink us all.
What's wrong with you people? You're really gonna sell him out just like that?
You think I give a fuck if I'm the one... Who the shit do you think you fuckers are?
Just surrender.
Get the fuck out of here!
I do apologize, Sheriff, but I think it's best if you leave now.
There's no way I'm going with him. Are you kidding me?
Things are about to get unpleasant, and I would rather you weren't here to watch.
You can go join that whore at the bottom of the lake for all I give a shit, but he's not taking me anywhere. I'll roll over on the lot of you before I let that shit happen.
Złap Georgiego, chwyć Garbusa. Mówiłem już, idziecie ze mną.
What do you say?
I already told you. I'm taking both of you in, so let's go.
Co się dzieje w ogóle?
This could have gone so well.
Dobra, odpal się. Dawaj.
To speak the truth, I've never been a very good mediator. Why negotiate when you can just decide?
O, shit. I ta z lusterka wychodzi, no jasne. Standardowo, kurczę, standardowo. Muszą się pojawiać jakieś babki.
Did I miss anything good?
Weź, idź znajdź sobie kolegów.
Well, look at you all fixed up.
Ty, teraz wszyscy na mnie, ta jasne. A ten rogu już nie ma. Dobra, go się nie boję grubego. Ten stwór może być groźniejszy od wszystkich. No i znowu się bijemy. Miałem się uspokoić troszeczkę.
Take this!
O kurde, o kurde. Wszystkie guziki naraz. Dosłownie.
You're done, Wolf.
Całą klawiaturę przejechałem.
We're pretty much done here.
Dawaj tego, nadal. Kurde.
I'd like to say it was nice knowing you, but I'll be glad to see your insides turned out.
Got him! Now!
Tak, chciałbyś mnie wypatroszyć. Gościu, co ty sobie wyobrażasz? Że z kim ty walczysz? No i tak jak mówiłem, no to nie ode mnie zależy, że ktoś kogoś krzywdzę. To oni mnie atakują, ja się tylko bronię.
This way.
W prawo, ej, bo oni mi uciekają, się zacząłem patrzeć, co oni robią tam w tej lustrze. No, dawaj. Ja już nie mam skrupułów, on mnie denerwował cały czas. I co, i on zostawi swojego brata? Nie, lecimy za nimi. Ja tam się nie poddaję, walczymy dalej.
Come on, Georgie.
Oh, shit.
I know, I know.
Okej. Ciekawe. Dawaj, łap samochód, goń go. Dawaj, jesteś wilkiem. To jest niemożliwe.
Shit.
No kurczę, szybciej się już klikać tego nie da normalnie. A, się powiększył, dlatego jest taki silny. No to było do przewidzenia troszeczkę. Co jest? Co ja muszę klikać? Co to? Przepraszam, spację kliknąłem. Co to za linia? To jest chyba jaki ucieka mi ten samochód. Ile czasu mam? Dobra, chyba widzę. Muszę w odpowiedniej prędkości to robić. Dawaj po samochodach. Skakuj. Dobra, bo to trochę głupie było z mojej strony jednak, biec po tych autobusach. O, troszeczkę chyba straciłem czasu. Mogłem po prostu pomijać samochody. Teraz dowiedz się, który to jest samochód. Ja jej przegrałem. Tyle było. Jak Hulk... A, myślałem, że wskoczy jak ten. Po ścianie. A to ten był. Domek tego, ropucha.
No dawaj, przeskakujemy sobie przez te drzewa. Drzew! Dachy! Jak ci parkurowcy, czy ktoś tam. I co, ja muszę czekać tak długo, aż strzałki dotkną tego czegoś? Przecież to pół życia mi zajmie. Ona myśli, że już mnie zgubiła. Tak. Ten! Dobrze, trafiony.
Fuck! What was that?
Myślałem, że będzie się bardziej trzymał rękami. <gasps> A, ale jestem głupi. Dobra, wyciągnij ją. Ja myślałem, że to ten jest.
No!
Że on nie jedzie, znaczy przynajmniej nie tą samą drogą.
Take him off!
Oni z tego samego wyszli. Ale to było głupie. Mogłem tamtego od razu złapać. Po co mi Georgie w takiej sytuacji? Ja znowu będę musiał szukać. Oj, za wolno klikałem jeszcze mi powiedzcie. To było tak głupie, co zrobiłem. Ale on ma zresztą tą krwawą Mary czy kogoś tam. Jednak chyba dobrze, że go wybrałem. Może? Nie wiem.
Gun it!
Are you sure?
Do it!
A, nie przetłumaczyli.
He's not moving. Keep going.
Ale mniej więcej oznaczało, że rozjedź go. Zrób to. No i co, i straciłem obu. No to nieźle. <laughs> Jestem beznadziejnym pościgowcem? Jest takie słowo? Chyba nie. No tym, co się ściga ludzi. Tak zwana policja.
Come on.
Trzeba mieć pół mózgu, żeby pojechać do swojego domu, gdzie wszyscy wiedzą, gdzie mieszkasz. Co, przebiorę się? Chyba tak. Głupotą było, że go zacząłem ścigać. To jest... No i jego ciuchy idealnie wisiały w tamtym miejscu. On wiedział, że się będzie musiał przebrać, więc tam już zostawił. Przejrzyjmy samochód. Walić na razie te drzwi czy coś tam. Zaraz sobie wejdziemy do środka. Tam jest tylko chyba ta babka. O, krew. Polisz ją. O, krew. Musiał wyjść tędy. On się wykrwawia i to ostro. Chociaż rozciąłem mu brzuch w zasadzie, więc... Standard. Dobra, lecimy dalej. Czy ten znaczek oznacza, że się zapisuje? Nie, jest zapisywanie, więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć.